Moi drodzy, poradnik szybkiego zarabiania drewna. Na drewnie. Już wam pokazuję. Tak to się robi. Bierze się tą siekierę, siup do ręki i uwaga, lecimy tak. No, nie tak. <laughs> Co jest? Chyba nie jadł śniadania. A no nie jadłem dzisiaj śniadania. Więc generalnie plan jest taki, żeby hajs y, zarobić na drewnie. E, jak zarobimy hajs, po prostu skoczyć do, znaczy mechanika zamówienie złożyć do miasta. No i się potem zobaczy. Dobra, patrzcie teraz. Robi się tak. Zbieramy to. Ja was nie będę. Uczcie się, uczcie, bo wiecznie żyć nie będę.
Varmaan lisääkin tarvihan näitä, niin voit jaksat tehdä sitten sillä rahalla ja makkaralla niin.
Trzy dwieście. Ile było? Trzy dwieście?
Ei muuta kuin morjens.
Morgen. Morgenstern taki był. Ty, a słyszeliście to? Że gościu przyszedł? A to już wam mówiłem, że kurier często przynosił mi paczki, nie? Z Corsaira tam, jakieś nagrody dla was i tak dalej. I on tak mówi, a co pan? <laughs> Bo pan często tu widzę, ja panu przynoszę jakieś klawiatury i inne rzeczy, a mówi, a to pan jest jakimś serwisantem? I, informatykiem? <laughs> Ja mówię, tak, tak, dokładnie. Ale zanim przejdziemy do dalszej części materiału z My Summer Car, zobaczymy szybko, co mi Corsair przysłał. Tym razem są to słuchawki. Do tej pory używałem takich H S pięćdziesiąt. To są całkowicie nowe, to są H S trzydzieści pięć. Wyciągamy jakieś zabezpieczenia. Perkele. Tak prezentują się te słuchawki. One przede wszystkim są lżejsze. Zamiast ekoskóry, która była w tym modelu, mamy tutaj siatkę. Niektórym się nie podoba, ponieważ, nie wiem, ekoskóra za bardzo się poci, e, więc generalnie tutaj siatka, one są lżejsze. E, mamy tutaj też jeszcze oczywiście możliwość przypięcia mikrofonu z dodatkowym wyciszeniem, regulacja głośności poprzez potencjometr, e, czy też wyciszanie mikrofonu jednym przyciskiem tutaj, żeby się zmutować i zakończone na jacka. Nie no, bardzo są spoko, fajnie grają, jest to ok, basik jest spoko, e, więc informacje typu link w opisie oczywiście znajdziecie, ile one w ogóle kosztują i gdzie można je kupić. Przechodzimy do gry. Znowu akumulator się rozładował. I to nawet nie wiem dlaczego. Miałem zamknięty samochód, bo mówili, że drzwi jak są otwarte, to potem coś tam się buguje. Problem polega na tym, że ja kupiłem sobie niby akumulator tutaj zapasowy. Nawet nie wiem, czy to nie jest ten rozładowany. I on chyba, kurde, ja nie wiem.
No, tu przynajmniej ciszej jest. O na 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 na. No pięknie. Tłumik odpadł. O Jezu. Tarari, tarara. Degeneracja. Degeneracja, ale pod względem sprzedaży. Ja będę dealerem takim, można powiedzieć, tego bimbra. Bimbru. Bimbra bimbru. Justin Bimber. Satanic Bim. Gonię go. Będę mu światłami walił. Zjeżdżaj! O, panie. Co ja mam dla pana? Cyk. Puścimy radyjko. Nie puścimy radyjka. Nie. Ale mogę. O. Dobra, niech sobie odpocznie samochodzik. Dobry! Słuchaj pan, mam taki oto wytwór. Testuj.
No niin, mä maistan sitten.
Lubisz?
Minkälaista kilju poika
Słodkie wino? Wino, wino, wypij do dna? O, jak się... Patrz, jak mu chyba smakuje. Patrz.
Aivan helvetin hyvää kiljua, hei.
Dobre, dobre.
Jumalauta, tää on aivan täydellistä kiljua.
I płaci sto siedemdziesiąt za jeden. O, panie. Cyk. Cyk. Sprzątania dużo jest? Wszystkie kilju? trzy dwieście trzydzieści. Dzięki, gościu. A teraz tak, tutaj zrobili te pompy. I co, ta pompa działa? No. A zobaczmy, która jest godzina. O kurde, ile ludzi tu przyszło. Chyba Gucio będzie jechał. Która jest? Południe?
Perkele!
Perkele, gościu! Wywróciłeś się. Dobra, odpocznij se.
Niinpä.
Ha! O! O, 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 o! Na spokojnie. Dobra, już widzę z daleka. Będzie zabawa. Będzie się działo. Mamy to. Ty samochodem ktoś tu podjechał. Z Karyną? Nowe Sebiksy. Ty jak siedzą. Jakie wariaty w ogóle. O kurde, kolejny przyjechał. Gang Sebiksów. Zgaszę światło lepiej. Dobra. To oni świecą, dobra. Ale powiem wam, że siedzą. Ten z Karyną przyjechał. Dobra, tutaj tańczą. Dobry. No niezła impreza. Ten jest forever alone. Biedny. On sam tańczy. Pan ochroniarz, dzień dobry. Ładnie gracie. A on należy do salamandry. Dobra.
O, a tu jest jakiś wariat. To z nim mam walczyć o zegarek. Tylko z nim będzie ciężka walka.
Satana hullu, mä vedän sut turpaan.
Dawaj ten zegarek, co ty tam masz w ręku.
Satana hullu, satana hullu, mä vedän sut turpaan.
Dawaj!
Eri.
Nie, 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 nie możesz mnie bić. No, dawaj, dawaj.
Eri.
O. No, no, no.
Varsinainen taas. Lyö.
O. O kurde, uderzył mnie. Wow! Fo! Dawaj mi wstać. Ja się jeszcze nie poddałem.
Lyö.
Dawaj. Leszczem jestem? O kurde, nie uderzaj mnie. To nisko z łokcia dam ci. A nie, no, niestety.
Varsinainen taas.
Nie blokuj, nie blokuj ciosów. No, nie blokuj, nie blokuj. Mortal Kombat, let's go! Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Nie ma się odwinął. Jadę go. No, no. Lewa, prawa, pa, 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 pa. Kurde. Siuch, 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 siuch. Let's go.
Tapellaan.
Nie ma i maila. No, lewo, prawo, lewo.
Varsinainen taas.
Patera. Ja... Uff.
Varsinainen.
Co, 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 gościu? Co, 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 co?
Tapellaan.
A!
Varsinainen taas.
Lecisz, lecisz! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. W tył głowy! O, f. Dobra, let's go. Sebiksy znowu tu są. <laughs> I co mi zrobicie? Co? No? Jeden z drugim. Co tam, cwaniaku? Perkele. O kurde, przyjechał. Fuck. Gang. Dobra, jedziemy.
Mihin eduskunta olisi kiva esiintymään, jos se olisi
Let's go!
Ei mihinkään.
Nyt on lyö. Nyt on. Mi, mi. Nyt tapellaan. Anna. Mitä kyttä sinä
Nie garda.
Nyt tapellaan, saatana. Anna tulla. Saatana hullu.
No, on się ruszył.
Nyt tapellaan, saatana.
A, dawaj, dawaj!
Eri.
O kurde ty. O, czapka mu spadła! Czapka mu spadła, to dobry znak. A!
Okulary jeszcze muszą spaść. Dobra. Dorka de dorka, witu! Let's go! Kurde. Kurde. O! Poszło! Aj kurde. No, gościu, ile ty masz? Wypiłeś alkohol? Jesteś taki mocny, czy co? Kurde, gardę ma. Ale on mi cały czas oddaje. A! Kurde mol. Mm, ile masz H P? Ile masz mocy jeszcze po tej wódce? Bimbrowniku ty. Woohoo! Leżeć! Bierzemy zegarek. Od niego. Robimy go. Jak się zegarek teraz otwierało? U. O, i mogę mam. Elegancki. Na komunię dostał. Okulary mu odpadły. Czapeczka. Nie mogę nic z tym zrobić. Dobra, gościu, masz. Napij się. Leż spokojnie, leż. Będzie dobrze. A bo wiecie co? Dobra, idziemy się napić. To już jest źle ze mną. O kurde, tutaj jest zjazd Sebiksów. Dobra, ja stąd spieprzam, bo oni mnie nie lubią chyba. Do miasta, do miasta jest najbliżej. Albo do pana Świnki. Gdzie jest? Ej, właśnie, do pana Świnki. Pan Świnka tam chyba ma studnię.
Dobrze, nice. Uff. Wysiuramy się tutaj. To jest nasz domek teraz. To jest nasz domek już. Drewno tu można ścinać, proszę bardzo. I można tu zapisać przede wszystkim. Dobrze, zapiszmy sobie i będziemy próbować wywalać owady. A mogę się przespać właśnie tam. To jest piękny dzień, żeby zacząć przygodę. Dobra, zapiszmy sobie, zjedzmy sobie, czekajcie. Zróbmy tak, papierosik, kiełbaska, piczku. O, myjemy się, spada, elegancko. O, ale fa- ale bym się pokąpał w takim jeziorku, albo w takim, o jest. Gdzie jest gniazdo? O, jest. O fuck, urządlił mnie. Nie zadziałało. O Jezu, urządlił mnie. Dobra, ja już nic nie... Uczulony byłem. O Jezu. Po mnie. Gdzie jesteś? O fuck. Jak to w ogóle... Coś widzę? To nie działa. O kurwa. No to po hopie. Umarł. Nie da się wyrwać. Chociaż kurde... Nie! Wychodzi, ale jest ręczny. Tu go nie ma. Po lewo pod kierownicą. Zapiszę.
Gdzie jest ręczny? Chęt coś tam było. O kur... Kurde, który to jest ten... Jezu, nie wytrzymam. Dobra. Spokojnie. Jasne, kurwa, urządlić mnie najlepiej, udup, star. Dobra, koniec.